Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiem Ci o tym, jak pisać pisma procesowe, aby wkurzyć sędziego. Dzisiejszy odcinek będzie trochę w takim humorystycznym stylu, dlatego że oczywiście nam, pełnomocnikom, zależy na tym, aby nie wkurzyć sędziego i chodzi o to, aby zrobić wszystko tak, aby nasze pisma pomogły mu rozwiązać sprawę, pomogły jak najszybciej wydać, on oczywiście najlepiej korzystne dla naszego klienta, rozstrzygnięcie. Natomiast inspiracją do nagrania tego filmiku były Wasze pytania, komentarze, za które serdecznie dziękuję, odnośnie tego, czy są jakieś kursy, czy są jakieś poradniki na temat pisania pism procesowych. Inspiracją do dzisiejszego filmu jest poradnik, który udało mi się ostatnio znaleźć. Link do tego artykułu znajdziecie sobie w opisie pod tym filmikiem. Jest to poradnik pisany w takim humorystycznym, można powiedzieć ironicznym stylu, który pokazuje, który mówi o tym, jak napisać dobre, prawie dobre, idealne pismo procesowe. I jest to napisany poradnik w stylu à rebours, czyli na odwrót, na wspak. Czyli należy czytać go w ten sposób, żeby nie robić tak, jak jest w tym podręczniku, tak jak jest w tym poradniku, aby robić na odwrót albo stosować zasadę zupełnie odwrotną. Całość opracował mecenas Tomasz Zalewski i jest to efekt pracy wspólnej, crowd-authoringu, który napisali prawnicy dla prawników. Całość zebrał właśnie ten wspomniany przeze mnie mecenas i jest to bardzo fajnie napisany poradnik, który trochę prześmiewczo pokazuje nasze wady, przyzwyczajenia i to, jak nie należy pisać pism procesowych. Zachęcam Cię bardzo do przeczytania wszystkich 24 porad z tego poradnika. Tytuł brzmi, że jest tak 20 tych porad, ale tak naprawdę jest ich 24. W dzisiejszym filmiku omówię te zasady, z którymi się zgadzam. Nie będę wszystkich omawiał, to już jest Twoje zadanie, zapoznaj się z tym poradnikiem. Natomiast ja w dzisiejszym filmiku opowiem Ci o tylko trzech takich, które najbardziej mi przypadły do gustu. Sam tutaj troszkę muszę uderzyć się w piersi, bo też popełniam podobne błędy, czy też można powiedzieć popełniałem w przeszłości, ale właśnie chodzi o to, aby być cały czas, stawać się coraz lepszym. Po to między innymi jest ten kanał, aby stawać się coraz lepszym i nieważne, że popełniasz te błędy, ważne jest, aby iść cały czas się rozwijać i ten poradnik i te filmiki być może przyczynią się do tego, aby te pisma stawały się coraz bardziej lepsze, czytelniejsze, skuteczniejsze, perswazyjne. W filmiku, który wcześniej nagrałem na kanale odnośnie 5 podstawowych błędów popełnianych przy tworzeniu pism procesowych, wspominałem o kilku z tych porad.
I może pamiętasz, może oglądałeś ten filmik. Powiedziałem, że główną zasadą, naczelną zasadą, która powinna Ci przyświecać podczas pisania pisma procesowego, to jest to, aby być pomocnikiem dla sędziego, aby to jemu czytało się to pismo łatwo, aby to jest osoba, która będzie wydawała w Twojej sprawie wyrok, decyzję, od niej zależy tak naprawdę cały los i przebieg procesu. W związku z tym powinno Ci przyświecać taka myśl, aby zrobić wszystko, żeby czytało mu się dobrze, aby czytało mu się szybko, aby ten tekst był ciekawy, aby go nie zanudził, aby w łatwy, przyjemny sposób przedstawić swoje myśli. I właśnie o tym jest dzisiejszy filmik, o tych najważniejszych zasadach. Jeśli chodzi natomiast o inne cele, które czasami widzę, jak pełnomocnicy stosują, czasami też może kiedyś je stosowałem, staram się już tego unikać. Nie powinno Ci przyświecać to, aby pokazać, aby ośmieszyć swojego przeciwnika, aby wytknąć mu błędy, aby pokazać, jaki ty jesteś mądry, a jaki ktoś inny jest głupi. Albo ośmieszać jego argumenty i pokazywać. Jest to zagrywka, która, nie wiem, może podoba się klientowi, nie wiem, może jest to z psychologicznego punktu widzenia jakaś chęć pokazania, dowartościowania siebie, ale to nie powinno być twoim celem tak naprawdę. Ty powinieneś znać swoją wartość, natomiast głównym celem jest pomoc sędziemu i nie przepychanki słowne, polemiki i przepychanie się, pokazywanie, kto jest mądrzejszy, kto więcej przeczytał podręczników, kto więcej przeczytał komentarzy i tak dalej, i tak dalej. Tylko tak naprawdę twoim głównym adresatem, celem oraz najważniejszą osobą w całym procesie jest sędzia i nie zależy ci na tym, aby go wkurzyć, zależy ci na tym, aby być dla niego jak najbardziej pomocny. Przechodzimy teraz do omówienia takich najważniejszych punktów z tego poradnika, które mi się bardzo podobają. I omówię teraz poradę numer 17. Porada numer 17, jak sobie ją przeczytacie, ja ją teraz tak mniej więcej przeczytam. Jeśli wyżej omówione techniki stosuje strona przeciwna, wznieś się ponad jej poziom i użyj metody skalnych, jednolitych bloków tekstu. Żadnych punktów, żadnych śródtytułów, w końcu sąd tak mniej więcej pisze uzasadnienia, więc to musi być dobre. Tabele lub ilustracje tylko rozpraszają. Unikaj ich jak ognia, to przejaw braku profesjonalizmu. Oczywiście jest to ironicznie napisane. Jak najbardziej chodzi o to, i mówiłem o tym w poprzednim filmiku na temat pisania pism procesowych, że wall of text, czyli ściana tekstu, to najgorsze, co możesz zrobić, jeśli chcesz, aby czytelnik zaciekawił się twoim pismem, aby mu się łatwo czytało, lekko czytało. A więc stosuj jak najwięcej tytułów, nagłówków, śródtytułów i dziel ten tekst. Nigdy unikaj jak ognia ściany tekstu, która nie jest podzielona. Jest to bardzo trudne w czytaniu.
I mówiłem o tym już, nie będę tego powtarzał, natomiast ta porada w pełni się pod nią podpisuje. W zasadzie w większości tych porad tego poradnika uważam, że są świetne. Natomiast jeśli chodzi o tabelę i ilustracje, stosuj ich, jeżeli tylko możesz. Ostatnio w procesie, który dotyczy zmiany stawek w związku z klauzulą rebus sic stantibus, przedstawialiśmy tabelę dotyczącą, jak wzrosła inflacja. No, można to było zrobić na zasadzie suchego tekstu, natomiast my zrobiliśmy to w pozwie poprzez wklejenie diagramu, który przedstawia, jak drastycznie ta inflacja poszła w górę. I powiem szczerze, szczególnie w sprawach odszkodowawczych, gdzie na przykład są obrażenia, bardzo często stosuję obrazki, zdjęcia osób poszkodowanych, bo one są warte więcej czasem niż 1000 słów. Dlatego na zasadzie odwrotności stosuj jak najwięcej śródtytułów, tytułów, nagłówków albo używaj diagramów, tabel, różnych obrazków, które jeszcze bardziej dotrą do świadomości, do umysłu sędziego. Jest to jak najbardziej wskazane. Porada numer 3. Jak najwięcej pisz o tym, że piszesz. Potrzebne są więc zwroty w rodzaju w tym miejscu wskazać należy iż, albo w tym miejscu pragnę nadmienić iż. Musisz wciąż przekonywać, że naprawdę należało to napisać, że tego właśnie pragnąłeś i że napisałeś to właśnie w tym miejscu, a nie gdzie indziej. Dzięki temu sąd nie zgubi się w zawiłej argumentacji, a autora pisma uzna za wybitnego procesualistę. No oczywiście jest to napisane trochę prześmiewczo. Często stosujemy tego typu zwroty i powiem szczerze, dodajemy sobie przez to mnóstwo pracy, a te zdania tak naprawdę nic nie znaczą. Są to, można powiedzieć, pewnego rodzaju tiki, natręctwa, które stosujemy. I wydaje nam się, szczególnie początkowym prawnikom, którzy są na początku swojej przygody, wydaje się, że jest to takie bardzo wymagane, że te pisma są przez to bardziej profesjonalne. W moim przekonaniu są to zapychacze tekstu, które niczego nie wnoszą, a które pokazują, że tak naprawdę mamy mało argumentów i musimy jakoś nadmuchać ten tekst sztucznie, napuszyć go po prostu tymi zwrotami. No, jeden z moich kolegów stosuje taki zwrot w stylu w tym miejscu należy zaznaczyć, że, albo w pierwszej kolejności należy zaznaczyć to, iż. Oczywiście tego typu zwroty są stosowane bardzo powszechnie w mowach końcowych, kiedy można coś podkreślić, w tym miejscu, Wysoki Sądzie, należy podkreślić z całą mocą i tak dalej. Natomiast w pismach procesowych jest to bezsensowny zapychacz miejsca, czasu i powiem szczerze, tylko tak naprawdę wkurza. Wiem, dlaczego wkurza to sędziów, dlatego że rozmawiam z nimi często. Ten temat bardzo mnie pasjonuje i z ciekawości często pytam, podpytuję sędziów, co ich tak naprawdę denerwuje, aby te pisma były lepsze. I jednym z najczęstszych właśnie narzekań ze strony sędziów jest to, że marnujemy ich czas poprzez to, że piszemy zbyt obszernie. Teksty powinny być zwięzłe i powinna nam przyświecać taka główna myśl less is more, czyli mniej znaczy więcej. Czyli tak naprawdę niekoniecznie jest tak, że im więcej tych stron i tak dalej, no chyba że mówiąc żartobliwie, często śmiejemy się z pewnego rodzaju praktyki, gdzie na przykład te pisma mają 20-30 stron, że czy czasem pełnomocnik nie rozlicza się tutaj od strony tekstu? Powiem szczerze, można te pisma procesowe skracać tak naprawdę do minimum i tak należy to robić. Zasada numer 5, która również chciałem ją omówić, to zwięzłość pisma nie oznacza również, że należy pomijać jakikolwiek argument, który przychodzi nam do głowy. Argumenty najlepiej opisywać w kolejności, w jakiej przyszły nam do głowy, ewentualnie od najdłuższego do najkrótszego. Jest to również trochę prześmiewczo napisane. Chodzi o to, aby twoje pismo miało pewną strukturę, aby nie pisać argumentów w kolejności takiej, jak przyszło nam do głowy, bo robi się bardzo duży chaos. Tak jak powiedziałem, nagłówki, śródtytuły tworzą pewną strukturę i pewną całość. Pokazują, że te myśli, które przelałeś na papier, są w jakiś sposób przemyślane, że są w jakiś sposób uczesane, że to jest wszystko ułożone w pewnej hierarchii. Kiedy stosujesz argumenty od najmocniejszego do być może najsłabszego. Tutaj często stosuję taką zasadę, która mówi, że umysł ludzki najlepiej absorbuje informacje i najlepiej je przyswaja, jeżeli chodzi o początek i koniec. W związku z tym, jeśli masz argumenty, które chcesz, aby utkwiły w umyśle sędziego, to najważniejsze informacje podajesz na początku i na końcu tego pisma procesowego. Pewne wady, pewne okoliczności, które nie są najmocniejszą stroną tej sprawy, a w każdej, uwierz mi, sprawie znajdziesz pewne przeszkody, jakieś fakty, które są niekorzystne dla twojego klienta. Prawo pierwszeństwa mówi o tym, że nie należy zaczynać od tego typu informacji, od tego typu faktów, tylko można umieścić je w środku. Natomiast umysł ludzki jest taki, że zapamięta informacje i najlepiej je przyswoi, kiedy zapozna się z nimi na początku i na końcu. Więc to, co masz najmocniejszego, najważniejszego, najlepiej, aby znalazło się właśnie w tej części pisma. Natomiast unikaj takiego stylu chaotycznego, że piszesz wszystko, co ci przyjdzie do głowy i wtedy nie ma to ładu i składu. Czytelnik, a pamiętaj, że to sędzia jest tym najważniejszym czytelnikiem i najważniejszym odbiorcą twojego pisma, ma pewnego rodzaju, doznaje takich ujemnych odczuć co do tego pisma, ponieważ jest ono chaotyczne i bardzo rozprasza czytanie, więc struktura tego pisma jest bardzo istotna i o tym mówi ta porada numer 5, aby wprowadzić pewien porządek. Ok, teraz przejdę do omówienia tych porad w tego podręcznika, którymi nie do końca się zgadzam i które są moim zdaniem troszkę kontrowersyjne i wymagają komentarza.
Po pierwsze, każde pisma procesowe są nacechowane pewnego rodzaju standardowymi formułkami, które przyswajamy w toku nauki aplikacji, które stosował nasz patron, które stosował jego patron itd., itd. Jest to pewnego rodzaju kontynuacja, wymiana myśli i często robimy to z takiego też sentymentu, tak, że tak pisał mój patron, ja będę pisał tak samo. Autor poradnika w poradzie numer zdaje się, no już nie pamiętam, który to numer tego poradnika, mówi o tym, że żeby pisać jak najwięcej tego typu sformułowań typu wskazując na powyższe argumenty, niniejszy pozew jest w pełni uzasadniony, czy też w tym stanie faktycznym i prawnym wniosek jest w pełni uzasadniony, tak? No oczywiście to zdanie tak naprawdę nie oznacza wcale, że jest ono potrzebne i bez tego w ogóle sąd już źle rozstrzygnie tą sprawę. Tego typu sformułowania są też troszeczkę, jak gdyby można powiedzieć, zapychają ten tekst i nie są zbyt potrzebne, no bo co takie zdanie wnosi tak naprawdę, że w tym stanie faktycznym i prawnym jest to taka formułka na końcu, w tym stanie faktycznym i prawnym wniosek czy pozew jest w pełni uzasadniony. No tak naprawdę to sąd oceni, czy jest w pełni uzasadniony, a twoje zdanie tak naprawdę mało się tutaj liczy. Niemniej jednak, powiem szczerze, stosuję taką formułkę z czystego sentymentu i tak zostałem nauczony i zdaję sobie sprawę, że wiele takich nawyków i wiele takich trendów pisarskich, które macie, będą wynikały z tego, jak pisze wasz patron i jak pisał jego patron i jest to pewnego rodzaju całkiem fajne, więc nie do końca się zgadzam z tym, żeby tego typu sformułowania tak naprawdę wyeliminować ze swojego warsztatu słownika pisarskiego. Druga zasada, z którą się nie zgadzam, to porada numer 7, która mówi o tym, że nie należy cytować z orzeczeń czy też literatury, że jest to zbędne, ponieważ tak naprawdę sędziowie mają dostęp do Lexa, więc wystarczy wpisać sygnaturę danej sprawy, sygnaturę akt, bądź jakieś odwołanie do tej sprawy i nie należy zaśmiecać tego tekstu cytatami tez Sądu Najwyższego czy orzeczeń Sądu Najwyższego bądź innych korzystnych dla nas orzeczeń. Nie zgadzam się z tym absolutnie, dlatego że, tak jak powiedziałem, naczelna zasada mówi o tym, aby pomagać sędziemu, więc jeżeli ja zarzucę go sygnaturami, to tak naprawdę dodaję mu pracy, tak, żeby on teraz usiadł i sprawdzał te sygnatury. Więc jeśli tylko możesz, to cytuj, ale oczywiście nie całe uzasadnienia czy całe fragmenty, ale główne tezy, najważniejsze tezy, które są korzystne dla twojej sprawy, dla twojego klienta. W związku z tym Nie jest źle, w moim przekonaniu, zacytować te konkretne orzeczenia, bo to pomaga i oszczędza czas. Tutaj mała dygresja i taka anegdota ze swojej praktyki. Zdarzyło mi się kiedyś współpracować czy poznać pewną osobę, która była na stażu i zaobserwował, to akurat była zatrudniona mojego kolegi i opowiadał mi o takiej sytuacji, kiedy to zauważył, że jest ona perfekcyjna, jeśli chodzi o znajdowanie idealnych, wręcz wspaniałych tez Sądu Najwyższego. I bardzo szybko je potrafiła odnaleźć, pasowały po prostu jak ulał do sprawy i były wręcz zaskakująco dobre i wręcz podejrzliwie dobre. W związku z tym w pewnym momencie patron sprawdził, czy faktycznie te tezy odzwierciedlają to, co miał na myśli Sąd Najwyższy. Co się okazało? Okazało się, że aplikantka była na tyle kreatywna w swojej pracy, że zmieniała tezy orzeczenia Sądu Najwyższego w ten sposób, aby pasowały pod daną sprawę. W związku z tym zostawiała część, tutaj coś obcięła, tutaj coś dodała. No oczywiście absolutnie nie wolno tego robić, jest to całkowicie niedopuszczalne i wprowadza w błąd. Dlatego oczywiście nie należy tak robić. Jest to tylko humorystyczna anegdota na koniec, aby wyłapywać tego typu sytuacje, no bo jest to oczywiście niedopuszczalne. Niemniej jednak zdarzyło się w praktyce taka właśnie praca twórcza. Na zakończenie bardzo gorąco zachęcam Cię do zapoznania się z tym poradnikiem, do przeczytania go, przewertowania go. Napiszcie mi w komentarzu, czy zgadzacie, z którymi z tymi radami zgadzacie się, które uważacie za słuszne, a które uważacie, że są na przykład beznadziejne i niepomocne. Zdaję sobie sprawę, że ten filmik jest bardziej skierowany do młodszego pokolenia. Zdaję sobie sprawę, że nie przesadza się starych drzew i starsi, szczególnie starsi adwokaci tak pisali od lat, taka jest tradycja i tego nie zmienią. Te filmiki skierowane są bardziej do młodych aplikantów, aby zanim zaczną stosować pewne złe nawyki pisarskie, aby już od samego początku robili to dobrze według właśnie tych najnowszych trendów. Bardzo serdecznie dziękuję Ci za obejrzenie tego filmiku. Zachęcam Cię do oglądania kolejnych materiałów, które będę zamieszczał. Jeśli chcesz dowiedzieć się o tym jako pierwszy, jeśli uważasz, że te filmiki są wartościowe, to zachęcam Cię do tego, aby subskrybować ten kanał. Dzięki temu dowiesz się w pierwszej kolejności o wszelkich nowościach na tym kanale. Obejrzyj filmik odnośnie pisania pism procesowych, zapoznaj się z poradnikiem. Dziękuję Ci serdecznie za poświęcony czas i do zobaczenia w kolejnych filmikach.